Zobaczcie, jaki śliczny koń. I powiem wam, że już powoli przestaje być mi smutno, że jest chuda. Bo się poprawiła. I to naprawdę nieźle się poprawiła. Justyna będzie jeździć. A Be in Love. E, no, wydaje mi się, że idzie dobrze, Justyna, co?
No.
No to super. Chociaż twoje przekonanie nie było za duże. No nie jest to y, prosty koń. Dużo energii masz, co? No tak dużo. Tak się powinno traktować księżniczki. Dwie osoby naraz. Y, to jest traktowanie, które jak najbardziej mi odpowiada względem tego konia. Bibuła, masz farta.
Co?
<laughs> Jakie szybkie zastanowienie.
Ktoś tu jest szybki.
Ktoś tu jest szybki. Nikt nie twierdził, że nie.
Dobra, dobra. To tylko ja. Nieważne, że wczoraj to przepracowałam i było prawie idealnie. Dzisiaj amba.